Siemaneczko, z tej strony Śmiechol, lecimy dzisiaj z teścikiem wyrzutni Testosteron od Jorge. Kostka e, kracklingowa, już myślę, że bardzo dobrze znana, bo, bo jest to po prostu hit, e, bardzo, bardzo dobra pozycja od Jorge, więc, więc nie ma co tutaj za długo jej przedstawiać. Partia oczywiście dwa tysiące dwudziesty czwarty, więc świeżynka. Wiem, że pierwsza partia była bardzo szybka, druga partia z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku była troszeczkę wolniejsza. My już oczywiście jesteśmy po strzelaniu z tej kostki, więc mogę powiedzieć, że dwa tysiące dwudziesty czwarty nawiązuje na pewno swoją wersją do mm, pierwszej, pierwszej edycji, więc, więc naprawdę bardzo, bardzo fajnie się zapowiada. Oczywiście nie będę Wam spoilerował, jest to już wiadomo sprawdzona pozycja i wiadomo, jak ona będzie strzelać, żeby nie będzie na pewno lipy, ale na... zapraszam Was na dalszą część, zobaczcie, jak ona sobie strzela. W kolejnej części dorzucę Wam taką, taką troszeczkę zwariowaną akcję, bo odpaliliśmy testosterona tak dodatkowo bonusowo od podstawy i od lądu rezerwowego i do tego Great Choice, kosteczka od Triplexa T X B pięćset osiem. Zrobiło to naprawdę bardzo fajną robotę, więc w ramach takiego bonusiku dorzucam Wam po samym teście testosteronu taką naszą małą zwariowaną akcję. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tych kostkach, czy macie testosterona w swoim stafie sylwestrowym. Oczywiście like, komentarz, subik mile widziany. Ja już nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Pamiętajcie że oczywiście, że kostkę testosteronu możecie zakupić na w w w kropka odpalaj kropka p l. Testosteron.
Lepszy chuj.
Uuu.
Jeszcze nie, bo na trzy cztery odpalamy wszystko.
Ja mogę tu, nie.
Dobra.
Poczekajcie, poczekajcie chwilę.
Czekaj, daj mi tą swoją wtedy.
Gdzie nie ma ręki?
Masz.
Poczekajcie.
To będzie łatwiej. Ty trzymaj tą.
Ty, ty Tomek to? Znaczy ty, ty, to? Oj.
Ka- Kamil odpala to.
No mówcie kiedy.
A już jest. Czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie.
Dobra, ja...
No mówcie kiedy.
Poczekaj, bo tu zapalniczka.
Czekaj, dobra, to...
Dobra.
Czyli ja nie jestem potrzebny.
Dobra, dawajcie, mówcie kiedy.
Dobra, trzy, cztery.
Czekaj.
Poszło.
Dobre to było!
Dobre!